Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Przystanek Biblioteka. Ci z Państwa, którzy oglądają nas regularnie, są pewnie dosyć zdziwieni. Zaszły dwie zmiany. Po pierwsze, po mojej lewej stronie nie ma Darii, a po drugie, jestem w nieco innym otoczeniu, bo nie ma dziś za mną naszych książek z oddziału dla dzieci, tylko jest ściana w moim mieszkaniu. Wiąże się to z tym, że chciałyśmy z Darią spróbować nieco innej formy. To znaczy, prawdę powiedziawszy, ja chciałam spróbować trochę innej formy, namawiam do tego Darię. Czuję po kościach, że nie jest, nie jest do końca przekonana, ale mam nadzieję, że uda mi się ją, ją namówić, a jeżeli nie, to być może, może Państwo spróbujecie mi pomóc ją, ją namówić. Będzie to taka e, luźniejsza, vlogowa forma. Chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć o, o dwóch książkach, e, które e, przeczytałam w czerwcu. Pierwszą z nich <clears throat> jest książka polskiej reportażystki Joanny Gierak-Onoszko dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda. Jest to książka, którą czytaliśmy w ramach dyskusyjnego klubu książki w Miłosławiu. Jest to książka, do której nie byłam przekonana, bo generalnie nie jestem fanką reportaży. To, to nie jest moja bajka, to nie jest gatunek, który często czytam. Dlatego podchodziłam do tej książki na chłodno, ale okazuje się, proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że przepadłam. Przepadłam, bo okazała się fascynująca i otworzyła mi oczy na wiele spraw. Po pierwsze, z czym nam się kojarzy Kanada? Kanada nam się kojarzy, przynajmniej mnie, nie, nie będę tutaj mówić za innych, ale przynajmniej mnie. Kojarzyła się z Anią z Zielonego Wzgórza, z Lucy Maud Montgomery, z premierem kanadyjskim, który jest wyluzowanym gejem i nosi kolorowe skarpetki. Kojarzyła mi się z opowieścią podręcznej, gdzie przecież jak, gdzie uciekać, jeśli nie do Kanady, do tego kraju mlekiem i młodym miodem płynącego i tolerancyjnego, który przyjmie każdego uchodźcę. A tymczasem tutaj mamy zupełnie inny obraz Kanady. Zaznaczyłam sobie nawet, drodzy Państwo, taki znacznik.
Jest to strona osiemdziesiąta pierwsza i ten, ten fragment mówi dokładnie o tym, co czułam czytając tę książkę. Wy w Europie upajacie się Kanadą, chociaż nic o nas nie wiecie. Okazało się, że ja rzeczywiście czytając ten reportaż zdałam sobie sprawę, że nic nie wiem o Kanadyjczykach. Wydawało mi się, że Kanada to kraj bogaty, kraj tolerancyjny, a okazało się jednocześnie, że to jest kraj, w którym rząd płacił za to, żeby powoływać kościelne szkoły i rząd rdzennym mieszkańcom, Inuitom, odbierał dzieci i na siłę wcielał do tych szkół. Pod pozorem, że dzieci zostaną nauczone czytać, zostaną nauczone języka angielskiego, zostaną nauczone liczyć. Przez lata znęcano się nad tymi dziećmi i próbowano w, doprowadzić w najlepszym, najlepszym razie do wynarodowienia, w najgorszym do eksterminacji tych rdzennych mieszkańców. Są w tym reportażu historie wstrząsające o tym, jak traktowano te dzieci, jak podczas wizytacji jeden z, z wychowawców sadzał swoich uczniów na krześle elektrycznym i pokazywał to swoim gościom, bo było takie zabawne. Jak dzieci były karane na wszelkie możliwe sposoby, między innymi tym, że kazano chorym dzieciom jeść ich własne wymioty, że dzieci, które odważyły się na to, żeby uciec, nie były szukane i, i po prostu będąc setki kilometrów od domów zamarzały w tej, w tej podróży, która i tak musiała się nie udać. Że rząd i Kościół przerzucają się odpowiedzialnością i akta osób, które chcą dochodzić sprawiedliwości, są tak naprawdę utajniane. Że, że nie prowadzono statystyk i ewidencji, wskutek czego jeżeli dziecko umarło, no to twierdzono, że nie wiadomo, co, co się z nim stało. I wyobraźcie sobie Państwo, że ja zaczęłam czytać tę książkę, dziś już jestem po lekturze, zaczęłam ją czytać w dniu, kiedy pojawił się artykuł, że właśnie pod jedną z takich szkół w Kanadzie znaleziono masowy grób, bo takich masowych grobów przy tych szkołach było wiele. I to mowa o takich masowych grobach po dwieście osób, po trzysta. E, Także Co ciekawe, wspomniałam, wspomniałam, że Kanada kojarzy nam się bardzo pozytywnie, między innymi z Anią z Zielonego Wzgórza. I w tej najnowszej ekranizacji Netflixa ten wątek Inuitów się pojawia. Oczywiście no nie, nie tak jak tutaj u, u naszej reportażystki polskiej, ale również się pojawia, bo Ania ma tam taką rdzenną koleżankę, Inuitkę, która właśnie siłą zostaje wcielona do tej szkoły. No i rodzice, mimo że długo, długo koczują pod tą szkołą, nie są w stanie jej, jej wydostać. Także no, trzeba tutaj przyznać, że Kanadyjczycy w, przyznają się do, do tej niechlubnej karty swojej historii, jednak trzeba pamiętać, że no, nie byli w porządku wobec tych rdzennych mieszkańców i że Kanada to może nie jest taka Kanada, o jakiej na co dzień myślimy, że ona też ma tą ciemną kartę swojej historii. Świetna książka, niestety na chwilę obecną w bibliotece w Miłosławiu jej nie ma, ale jeżeli Państwo gdzieś będziecie mieli okazję ją dorwać, to, to serdecznie polecam. Przy najbliższych zakupach myślę też nadrobimy to niedopatrzenie, bo, bo jest to po, po, pozycja na tyle wartościowa, że z całą pewnością powinna, powinna w bibliotece się znaleźć. W każdym razie, jeżeli Państwo będziecie mieć z nią gdzieś do czynienia, to brać w ciemno, bo to naprawdę, naprawdę świetna, świetna pozycja. Nawet jeżeli tak jak ja nie czytacie Państwo na co dzień reportaży, bo wydaje Wam się, że, że to nie dla Was, to polecam mimo wszystko wziąć i sprawdzić, bo może się okazać, że no, w każdym gatunku jest coś, co nas zainteresuje. Wystarczy tylko wybrać temat, temat, który, który jest, jest nas w stanie poruszyć, jest nas w stanie zainteresować, a dwadzieścia siedem śmierci Tomiego Obeda z całą pewnością Państwa poruszy i zainteresuje, to, to, to gwarantuję. Przy okazji Państwu pokażę, co sobie kupiłam, bo wiadomo, nie samymi bibliotecznymi książkami człowiek żyje, tak? Kotek, dzień dobry, witamy Pana. Tu się proszę pokazać, jaki jestem śliczny. I rozpakowujemy. Rozpakowujemy.
Jedną ręką trochę ciężko idzie, ale damy sobie radę. I co my tutaj mamy fajnego? Co my tutaj mamy? No do biblioteki niestety nie da się kupować wszystkiego. Bardzo żałujemy, mimo że byśmy chciały. Musimy yy, zrobić tak, żeby każdy był zadowolony i żeby dla każdego było coś miłego. A tego niestety nie mamy, ale nie czytałam, więc nie mogę powiedzieć, że polecam. Ale jest to fantastyka dla młodzieży. Ma bardzo dobre opinie, poza tym jest pięknie wydana. Przeczytam to, to podzielę się opinią, żeby, czy, czy było warto. Tutaj książka dla dzieci młodszych, tak jedenaście dwanaście lat, ale zbiera bardzo dobre opinie, także przyznaję, nie mogłam się oprzeć, no bo potwór morski, no to dwa razy mi nie trzeba mówić, się nie zastanawiałam. No i Beach Read, powieść obyczajowa z elementem romansu, zresztą bohaterką jest, jest, ojejku, jejku, co włożyli mi tu pogiętą nieładnie. Bohaterką jest pisarka, także tym bardziej nie mogłam się oprzeć. Takie pokrewieństwo dusz, zwłaszcza że na przełomie lipca i sierpnia wychodzi moja kolejna książka, więc pomyślałam, że na wakacje jak znalazł. Nie wiem, co prawda, czy na wakacyjną podróż, czy w tym roku się gdzieś wybieram, czy nie i czy ta książka ze mną pojedzie, ale jak sam podtytuł mówi, wakacyjny romans, więc miejmy nadzieję, że wyrobię się w wakacje, żeby przeczytać, bo ze mną to, to tak różnie. Także Beach Read, Malamander i Miasto, Miasto Mosiądzu. Prezent od siebie, dla siebie.
Drugą książką, o której chciałabym Państwu dzisiaj opowiedzieć, jest Trzynasta opowieść. To jest książka, którą w ogóle muszę, muszę wcisnąć Darii, bo jestem przekonana, że, że też jej będzie się podobała. Jest to książka, która podczas lektury zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Trzynasta opowieść to historia młodej dziewczyny, biografki, która dostaje list od najsłynniejszej angielskiej pisanki, pisarki, pani Winter. Pani Winter prosi ją, aby przyjechała I wysłuchała jej opowieści, spisała, spisała jej biografię. Jest to o tyle nietypowa prośba, że pani Winter wcześniej pytana o swoją przeszłość, o jakieś informacje z jej dzieciństwa czy lat wczesnej młodości, zawsze zmyślała. I tak naprawdę nie wiadomo, kim jest pani Winter, bo to jej pseudonim literacki. I wielu biografów po prostu no, zabiłoby za to, by, by dowiedzieć się prawdy. Każdy, kto, kto ją o to pytał, był częstowany hist- kolejnymi historyjkami, zmyśleniami i kłamstwami. No i nasza bohaterka, dosyć zafascynowana pisarstwem pani Winter i zafascynowana jej osobą, postanawia dowiedzieć się, wysłuchać tej historii, dowiedzieć się, jakie było życie pani Winter, z myślą, że odkryje tekst trzynastej opowieści. Trzynasta opowieść to trzynaste opowiadanie z tomu, z tomu opowiadań, tyle że tylko, tylko pierwotne pierwsze wydanie trzynastu opowieści miało rzekomo trzynaście tekstów, a każde kolejne miało, miało już tych tekstów dwanaście, mimo że, mimo że pozostał tytuł trzynaście opowieści, to, to opowiadań było dwanaście. No i trzynasta, tytułowa trzynasta opowieść to taki biały kruk, do którego wszyscy, wszyscy próbują dotrzeć. Mało kto w ogóle czytał. Wszyscy, wszyscy badacze i czytelnicy i miłośnicy pani Winter chcieliby wiedzieć, co ta tajemnicza trzynasta opowieść zawiera. No i nasza bohaterka, nasza bohaterka próbuje się, próbuje się dowiedzieć. Autorka trzynastej opowieści, Diane Setterfield, korzysta w swojej historii z najlepszych elementów powieści gotyckiej. Stąd też moje przypuszczenie, że Darii wyjątkowo by się ta książka spodobała i spróbuję jej naprawdę ją wcisnąć. Zobaczymy, zobaczymy, proszę Państwa, co powie. Bo mamy tutaj i siostry bliźniaczki, mamy i rodzinną tajemnicę, mamy stary, piękny dwór obecnie zamieszkany tylko przez duchy i rozpadający się. Powieść jest naprawdę wciągająca, napisana niesamowitym, pięknym językiem, bardzo plastyczna, dziejąca się w okresie zimy, więc mamy krótkie wieczory, mamy dom na odludziu pod, pośród angielskich wrzosowisk. No, jednym słowem, same dobroci, piękna historia, bardzo tajemnicza, pełna niesamowitych wątków. No, chwilami może nieco, nieco naciągana, ale, No ale powieść gotycka tym się niestety przecież rządzi, więc na niektóre rzeczy tutaj trzeba pewnie przymknąć oko. Niemniej jedna, jest to jedna z tych książek, do których należy usiąść, gdy nie ma się innych obowiązków, no bo naprawdę nie można się oderwać, także z, całym, z całego serca polecam. Trzynasta opowieść Diane Setterfield, dwanaście, dwadzieścia siedem śmierci Toby'ego Obeda. Obie książki są świetne, obie książki są warte polecenia. Ja tymczasem bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że taka luźniejsza recenzencka forma przypadnie Państwu do gustu. Trzymamy wszyscy kciuki, żeby, żeby Daria również się zdecydowała. Jeżeli tak się nie stanie, to, to mam nadzieję, że pomogą mi ją Państwo namówić, żeby w kolejnym, w kolejnym filmiku również, również nagrała swoje miesięczne polecajki. Ja tymczasem serdecznie się żegnam. Widzimy się w kolejnym pełnoprawnym odcinku Przystanku Biblioteka, gdzie z całą pewnością będziemy już obie, a wokół nas masa książek. Bardzo Państwu dziękuję. Do usłyszenia. Do widzenia.